Witajcie widzowie, tutaj U_kasz. Dzisiaj sam spróbuję pociągnąć dalej temat Badlandów.
Dobra.
Spróbujemy... A kto jest, a kto jest ze mną?
No dobra. Natalka Superherolka.
Dobra, ale najpierw, zanim to zrobimy, spróbujemy sobie zawalczyć z Endermanami. Oni gdzieś... E...
I łap... Zostawiacie łapki w górę i subskrypcję.
Gdzie byli ci Endermani? Oni gdzieś sobie poszli. Zbyli się, ale heca. A tutaj?
Inka.
Jakaś pułapka?
Nie. To mów tam przejść, to nie stać. Pójdź dalej.
Aha, dobra. No nic, to nie będziemy z Endermanami walczyć. Przygotowałem się, ale, ale oni sobie gdzieś poszli. Oni byli tutaj ogólnie. Dobra, nie ma ich. Brakuje mi, znaczy to, czego mi tutaj brakuje. Ee, muszę sobie powsadzać różne rzeczy. A gdzie tą skrzynkę mieliśmy? Ona gdzie?
Gdzieś tam za rogiem. Y, tam. O nie.
Ona gdzieś była tutaj?
Nie.
Ale taka nie crafting, tylko skrzynka na rzeczy.
Właśnie, właśnie, właśnie. Nie było tutaj, tutaj nie spadł na dół.
No tutaj już nie, bo to już jest moja kopalnia.
No to ja nie wiem.
Chyba że tu jest gdzieś u góry. Tam jest u góry.
No bo mieliśmy tylko u góry.
Dobra, tutaj ogólnie odpuściłem. Tu jest jakieś wejście było. Spróbujmy od góry poszukać. Tam jest moja kopalnia. Tutaj jest... Tutaj jest to. No, no.
Bo ta skrzynka była tu. Ale się nie.
A może ty ją masz, wiesz?
No ja.
Czekaj, bo ja tutaj w ogóle drewna nie mam. Nie, mam deski, dobra. Bo bym sobie po, po prostu... A może tutaj? Taka mini baza.
Nie, nie, nie zbywam.
Dobra. Są ci en endermeni, endermani, może się pojawili.
Na przykład, na przykład jakby teraz byłby za sobą.
To już bym to czuł, że mnie uderza. No dobra.
A teraz na niego nie spojrzysz, to wtedy ci nie uderza. Nie, Nie, nie pijesz.
No dobra, aha, chciałbym tutaj sobie odłożyć. Czyli zrobić sobie skrzyneczkę.
Tam, to już tej książkę ja zapisuję.
Dobra, biorę to. Wyrzucam to. Czwóreczka.
Nie mów tam, bo już masz pełny ekwipunek. Tata trzyma dusza.
Trzymam dorsza, a ja chcę trzymać skrzyneczkę. Dobra, no to czwóreczkę. Tutaj sobie coś, krzemień sobie zdobyłem. Dobrze, niech będzie. Taki krzemień mogę odłożyć. Piasek może być.
Może drewno jakbyś nie zginął, jakbyś zginął.
No, drewno jest dosyć cenne. Taki pełny stak terakoty. O, właśnie.
Trochę trzeba zostawać.
Tak, tylko będę kopał, wiesz?
Hmm, to będzie miał tyle.
Będę miał jakiś żwir.
Kiloweczki.
Żwiru nie chcę. Mamy ziemię. Ziemia jest cenna tutaj, jak się okazuje.
Żelazo też.
Tutaj będziemy mieć takie yy, wiadro z lawą.
No i tam możesz dać to. Ja rzucę.
To jest ciekawe. To, to, to jest piasek. Piasek się, się może przydać do takiego szybkiego podbudowywania się. Mamy kilof. Żelazny kilof, dobrze. Burak. Burak jest cenny, bo on, on daje, daje nasiona, czy nie? Jak wyrośnie burak?
Jak właśnie to tak.
To jest cenny.
A jaki masz nasion, to już nie, to już nie możesz go zasadzić.
Aha, czyli sam burak tylko do, do jedzenia jest.
No nie wiem. Mógłbyś tam to sprawdzić.
No to, to może na razie sobie to odpuścimy. Dobra, i co potrzebujemy? Szkła nie potrzebujemy.
Już mamy.
Bruk nie potrzebujemy. Biała terakota, biała terakota, dobra. Będziemy tutaj kopać ogólnie dosyć dużo. Dioryt może być.
Skąd ty masz tyle tych terakot?
Bo już trochę pokopałem, wiesz?
Aha, tutaj będą takie przydatne rzeczy, tutaj będą takie nieprzydatne.
Wiadro z lawą. Nić do zrobienia łóżka. Nić w sumie też w dołku, ale nie mamy strzał.
No.
Mam tylko jeden krzemień na razie. Mam tutaj, mam tutaj jedzonko, dobra.
Piłka nie ma.
Wędka na razie może nie. Pomarańczowa terakota, czerwony piasek, żółta terakota. Dobra. Patyki. Dobra, może połowę patyków sobie też zostawię. Żelazny kilof, dobra. Mam dwa kilofy. Przyda się jeszcze, jeszcze jeden się przyda. Kamienny. Dobra. Tam gdzieś mamy.
Ja mogę siadać tutaj, na tę broń.
To tam nic nie wyskoczyło.
Tak, z tym, że tutaj i tak kilofów nie będziemy robić, bo nie mamy desek, więc patyki się nam i tak nie przydadzą. Chyba że do pochodni. No.
Nie ma węgiel.
Dobra.
A ma!
Mam tutaj troszkę. Połowę sobie go wiadro z lawą.
To możesz ten patyk dać tu.
Wiadro z lawą może być.
Tak, bo dajesz patyk bez pacha, a możesz tego dać tu.
Tak. Tak. O, zróbmy tak. Dobra, tutaj yy, mam, mam siekierę.
I to i tak idealnie. Dobrze, dobrze, że jak zrobisz jedną pochodnię, czyli jeden węgiel, jeden, jeden patyk, to wyskakuje ci cztery.
Dobra, i tutaj mamy żelazny kilof, bo zobaczycie, że, że tutaj natrafiłem na złoto ogólnie, także sobie wykopiemy to złoto, widzowie.
Fajnie nam ukazała się, bo ja się dostałem się do tego łupkowego. Jakim to jesteś poziomie?
czterdzieści pięć, czyli ogólnie bardzo wysoko.
No to, to już łupkowy łuk. Łupkowy to jest taki, taki biom też pod ziemią.
Surowe, o, surowe złoto, to aha, bo to, to muszę przepalić, dobra. To mogę sobie to zabudować terakotą. Tutaj ogólnie yy,
Można maksa się na aha, to nie można.
a, mogę.
Bo ja, bo mam, miałam F trzy za to.
Dobra, mam. To jeszcze sobie może to, to że żelazo sobie jeszcze może odłożę.
Jeszcze raz.
Złoto. Trochę tutaj daleko, no ale dobra. Okej. Dobra, idziemy na razie z siekierką, jakby coś tutaj przylazło po nas. Tutaj widzowie... O! Nawet nie widziałem. Nawet nie widziałem.
Węgiel. Węgiel. <laughs>
To sobie trochę pokopiemy. Hmm.
To ta, a to, to, co, co to tam jest?
Tutaj nie mogę wejść, bo, bo tam jest taka jaskinia ogólnie. Ło, ile węgla!
Jakieś miałam całe, całą podłogę.
Żeby tylko to jakaś lawa się nie wylała na mnie.
Dobra, na razie mi chyba wystarczy tego węgla. Zostawię tutaj sobie jedną pochodnię, żeby było jasno. Okej. Dobra, ogólnie tutaj nie będziemy za bardzo kombinować. Jak ja tutaj wszedłem? Stąd, tak? A można, dobra. Można chyba też... Aha, tylko tędy nie zejdę. Dobra, już nie będę kilofa marnował. Cyk, cyk. A mogę też tutaj w sumie wykopać. Cyk i cyk. I teraz mogę sobie tędy wejść. I będzie sprytniej. O. E, nie będzie sprytniej. Dobra. Tak mogę. Jakaś melodyjka taka jest, także nie wiem, czy się zaczyna. I tutaj też jest jaskinia. Na razie nie chcę tam.
No tam jest woda, trzeba zamurować.
Zamurowałem. Dobra, jesteśmy tutaj. Kopiemy. No muszę jakoś tam zejść, żeby ten czerwony proszek zdobyć, czyli do, dosyć, dosyć nisko. Dobra, rozjaśnimy sobie. Ciekawe, czy mi się uda tak kopać. Może ten żelazny sobie odstawię na razie, żeby... O, udało się, dobra. O, węgiel.
Żebyś tam
O, o. Tutaj nie chcemy. A co prosisz?
Żebyś tam szedł.
No coś, to ja się boję.
Ciekawe, jak tam stąd wyjdziesz.
Zgadza się.
O, węgiel.
Dużo węgla, to znaczy, że jeszcze jesteśmy...
O, żelazo.
Gdzie?
Tam, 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 tam.
O, że żelazo się, się zawsze przyda. Dobra.
Ja Beze mnie to chyba beze
Ale żelazo mogę yy, kamiennym kopać.
Kamienna. Tak, chyba beze mnie to byś nie zauważył tego tego żelaza.
No, chyba nie. Te Badlandy są super właśnie, że tutaj są takie zasoby. Ostatnio graliśmy na bazaltowych deltach i to było mega, mega ciężkie.
Bel. A nie wiem, czy czy
Nie wrzucę, bo to tam żeśmy głównie ginęli. Dobra, to ten sobie z powrotem wycofuję. Za chwilę sobie rozjaśnimy. Czy ty coś widzisz?
Ledwo tak nie właśnie, myślałam, że to woda węgiel.
Aha, bo... Aha.
No to takie coś na.
To spróbujmy tak. Może się nie... Lepiej?
Tak, ale się z pochodnia, więc chyba zupełnie inaczej.
A, to jest... Myślałem, że to jest ziemia, ale to jest...
Chyba
Też trzeba kilofem łupać.
To tu żelaznym tak wygląda.
Dobra, rozświetlimy znowu, żebyście widzieli widzowie. My lecimy dalej. Który jesteśmy poziom? jedenasty.
A gdzie to właśnie pisze?
No gdzie piszę? Tu dziesiąteczka. Mhm.
dziesięć kropka zero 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 zero.
No. Bo jesteśmy i tutaj chyba na wysokości nie można być tak. A to jest co, ziemia?
Tak.
Dobra, jesteś.
Masz głośność?
Mam, mam.